Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Można by było rzec, że dzisiaj rano przywitała nas zima, tak wiecie, bo dzisiaj jest poniedziałek, to tak na początek tygodnia, takiego kopa człowiekowi dała. Oczywiście nie ma śniegu, ale jest deszcz i jest, rano pokazywało 3 stopnie, dzisiaj w porywach ma być do 10 stopni, no więc bardzo zimno. Deszcz leci, wilgotność jest, więc odczuwalna temperatura jest jeszcze niższa. Naprawdę, no tak na początek tygodnia <laughs> mam nadzieję, że jakoś sobie z tym radzicie. Może właśnie czekacie na tą zimę, bo ja nie, wiecie, że ja lubię wiosnę, lato. Mogłabym mieszkać w jakimś ciepłym kraju na Mamajach i ciągle mieć upał. No ale mieszkamy w Polsce, takie są realia, 4 pory roku, jesień, no właściwie wiecie, żartuję, zimy jeszcze nie ma i nie będzie, bo gdzie tam dopiero się rozpocznie, ale oho, co się stało, Niunia? O, a tu widzicie, nawet Miłoszek nie ma humorku, bo jak zobaczył to, że jest deszcz, że nie można iść na ogródek, nie można latać, nie można iść na spacer, no to dół, zobaczcie. Dołujesz, Kicia? Nie dołuj. Znowu będzie ten, <laughs> znowu będzie wiosna. Odejdzie. Ale teraz się zbliżają święta. Będzie fajnie. Boże Narodzenie, choinkę. W tamtym roku to jeszcze Miłoszek w ogóle nie czaił, co to jest. A w tym roku, no kolejny problem będzie, jak to wiecie, bo ona tu w tym miejscu mniej więcej będzie stała, więc Miłoszek pewnie będzie zrywał bombki. Dlatego absolutnie nie porywam się na żadne szklane bombki, wszystkie plastikowe. I powiem wam, oho, znowu mi ktoś przeszkadza, babcia dzwoni, a do babci dzwoniłam jakieś, nie wiem, 20 minut temu, nie odbierała. Ciekawe, czy spała przez tą pogodę, już Miłoszku. Dobra, wywód o choince trochę później, bo zadzwoniła mama, już mnie wybiła z rytmu, a ja już się wybieram do sklepu z Miłoszkiem. Miłoszek już, wiecie, jest w takim średnim humorku, więc wolę już teraz biec po ten obiad, bo pewnie pójdzie za niedługo na drzemkę, bo już go zaczyna brać, bo dzisiaj obudził się o dziwo z fajnym humorkiem, tylko teraz coś już mu nie pasuje, więc pewnie już się zmęczył, już tam myśli, już kierują się ku tej drzemce, dlatego ja szybko biegnę z Miłoszem do sklepu kupić obiad, usypiam go i biorę się za dalsze obowiązki, a potem o choince. No i proszę bardzo, zabawki porozrzucane i teraz przetestujemy to, czy Miłoszek będzie z mamą sprzątać, chociaż teraz jest zajęty. Trochę się obawiam, że niestety nie pomoże. Miłoszku, sprzątamy, chodź, sprzątamy, bo porozrzucane są zabaweczki. Chodź. Oho, jest nie humor. Brak humorku jest? No to chyba będzie pierwszy raz, jak z mamą nie posprzątasz. Dawaj, dawaj, chodź, ci pomogę. Wstań. O, bo się człowiek tu przewrócił i sprzątamy. Mama sprząta, a Miłoszek sprząta? Będzie sprzątać, Miłoś?
Co? No ślicznie! Proszę bardzo, jaki piękny chłopak. Pięknie wrzucam. Ja już zwarta i gotowa do wyjścia, bo dzisiaj bardzo ważny dzień dla naszej Haneczki. Ona już bardzo na niego czekała. Dzisiaj już rano jak wstała, to mówiła, że już nie może się doczekać tego występu. Oho, może, że Mateusz dzwoni, bo jedzie. Halo? No, aha, dobra, no to już wychodzę z domu. Okej, to na razie. No, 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 pa. Mateusz już dzwonił właśnie, że już jest pod przedszkolem. No ja mam naprawdę 2 minuty, więc ja już też właśnie jestem gotowa. Wychodzę zaraz z domu i jadę. No i idziemy, no bo nie powiedziałam, na co idziemy. Idziemy na pasowanie na przedszkolaka Haneczki. Wiecie, pasowanie jest co roku, w tamtym roku miała. W tamtym roku dostaliśmy informację, że może pójść tylko jeden rodzic ze względu na jakby miejsce, nie było miejsca. W tym roku takiej informacji nie dostałam, więc stwierdziłam, że no możemy iść razem. No to idziemy. Mam nadzieję, że jedno z nas nie zostanie odprawione z kwitkiem. Dobra, to ja się zbieram. Będę bardzo trzymać za Haneczkę kciuki, bo oni będą tam, wiecie, znowu występować. Raczej nic nie nagram, bo wiecie, tam są inne dzieci, no to ciężko byłoby jakoś uchwycić Haneczkę, tak żeby nie pokazać innych dzieci tu na kanale, ale na pewno Wam opowiem, jak było. Ale na pewno będzie świetnie, bo Hania to takie występy łyka po prostu jednym tchem. No lubi. Widać to było po ostatnim występie, jak ona stoi na środku, śpiewa, tańczy, nie wstydzi się. Możliwe, że to się zmieni, no bo ona też się zmienia, bo robi się coraz starsza, ale na razie jest bardzo otwarta na takie właśnie występy. Kochani, my już wróciliśmy po pasowaniu na przedszkolaka. Jest i nasz przedszkolaczek, <laughs> bo Haneczka nie chciała zostać już w przedszkolu. Mówi, mamo, jak przyszłaś już z tatą, to ja pójdę z tobą, nie chcę już dzisiaj być w przedszkolu, więc poszła ze mną do domu po występie. Występ był przepiękny, dzieci świetnie się spisały. No a Hania jak to Hania, śpiewa głośno, recytuje, tańczy, niczego się nie wstydzi. Jesteśmy bardzo dumni z Hanusi, pięknie wyszło. No i pokaż, co dostałaś. No piękna koszulka. Wiecie, oni mają takie grupowe koszulki co roku i w tym roku Hania jest w jakiej grupie?
Motylek.
Niebieskie motylki, nie?
Grupy niebieskie motylki.
Tak, dokładnie. No i tu jeszcze, wiecie, jakiś słodki upominek i oczywiście dyplom z pasowania na pamiątkę. No i super, no i co, już kolejne koty za płoty, że tak powiem, bo już w tamtym roku miała pasowanie, tylko wtedy była, kim byłaś wtedy, pamiętasz? No to kim?
Skrzaty.
Skrzaty, fioletowe skrzaty, a teraz niebieskie motylki. Ale powiem Wam, że ta bluzka jest 1000 razy lepsza niż tamta w tamtym roku. Nie dość, że ten motylek tak ładnie tu się eksponuje. Hania, tu na przodzie koszulki, a wiecie, tamta koszulka fioletowa po prostu była fioletową koszulką.
Popatrzcie.
I, oho, Hania się uczy jeździć na deskorolce i powoli, powoli jej wychodzi. Zobaczcie, już utrzymuje równowagę. Super. I wiecie, i na tamtej fioletowej koszulce był tylko napis z tyłu, no i nie było żadnej już takiej aplikacji, grafiki. Ta jest bardzo ładna i do tego taka bardziej smukła, <laughs> że mogłabym tak powiedzieć, bo tamta była taka szeroka. Myślę, że fajnie będzie pasować, co? No a co jutro mamy w przedszkolu?
A Wojtek już od razu ubrał tą koszulkę.
Mhm. Haneczka zawsze, to już wiecie, nie? Ja muszę zawsze potem docinać filmy, bo Haneczka zawsze mówi Wojtek, ale od razu <laughs> podaje nazwisko dziecka i wiecie, RODO. Muszę przycinać te filmy. Anusia, a co my mamy jutro jeszcze w przedszkolu? Bo to jest normalnie piknik, no właśnie.
Piknik na dworze. Na placu zabaw.
Tak, piknik mamy. Mamy nadzieję, że pogoda...
A może tam się pobawimy?
Tak, na pewno tam będzie dużo atrakcji. Mamy właśnie taki piknik rodzinny w przedszkolu. Jutro o 16 się zaczyna, 2 godziny tam będzie trwać. Są różne atrakcje, więc malowanie twarzy bodajże, jak tam widziałam, jakieś judo nawet zajęcia, coś takiego. Bardzo fajnie będzie, myślę. No a ja mam...
Jupi!
Cieszysz się? No, mamy też nadzieję, że pogoda dopisze, no bo wczoraj cały dzień lało, ale dziś już jest lepiej i temperaturowo, i tak jakby aurowo można by rzec, że ten deszcz już nie pada, pomimo tego, że jest dość pochmurno, ale nie pada, więc dobrze.
Jeszcze coś wam pokażę.
No a jutro widziałam w pogodzie, że pogoda ma się troszkę poprawić, więc mam nadzieję, że będzie fajnie, ale ja mam zadanie w związku z tym festynem rodzinnym, bo zgłosiłam się i będę piekła ciasto na ten festyn. Piknik rodzinny zwał jak zwał. No i co? Mój kolega Termuś już tu jest. No i zaraz zbiorę się za pieczenie ciasta. A właściwie to będziemy robić znowu ten sernik kajmakowy. On jest sprawdzony, wszystkim smakuje, więc po co wydziwiać, po co znowu szukać jakichś przepisów. Ja już go robię, wiecie, z zamkniętymi oczami, szybko się robi. Kupiłam już wszystkie składniki, bo byliśmy jeszcze teraz z Haneczką w sklepie i biorę się za robotę. No i proszę, ciasto już prawie gotowe. Teraz wyciągnęłam sernik z piekarnika, później tylko dorobię polewę, no i będzie gotowy na jutro. Ale ja jeszcze chciałam, bo mi się przypomniało i powiem Wam, że ostatnio dostałam taką wiadomość. Mogłabyś już wreszcie zrobić co inne, na Instagramie oczywiście, wiadomości, nie? Odpowiedź na story, też jak mówiłam o tym serniku. Mogłabyś już wreszcie zrobić co innego, a nie znowu ten sernik kajmakowy, wiecie, ale jesteś nudna i takie tam, nie?
Wiecie, jak to jest w internetach, nie? Albo nie wiecie, ale my wam czasem gadamy, jak to właśnie jest cudownie, pięknie i przyjemnie. No i trochę mnie ta wiadomość w sumie rozbawiła, no bo kogo to interesuje, jakie ciasto ja robię, bo to wtedy było w przypadku naszych gości, którzy mieli nas odwiedzić, no to właśnie, kogo to interesuje, jakie ciasto podam moim gościom, czy oni z tego będą zadowoleni, czy nie. No wiecie, wszystkim ten mój sernik smakuje, właściwie nie mój, tylko z Thermomixa, no ale wszyscy zawsze zadowoleni, tak, dobrze, fajnie, że zrobiłaś. I wtedy nawet chyba poruszyłam ten temat tak w formie żartu, że dostałam dzisiaj taką wiadomość na Instagramie, no i właśnie goście mówią: ty, Paulina, ale my go bardzo lubimy, on jest przecież taki dobry, dobrze, że go zrobiłaś. No i właśnie, tak to jest czasem. No to tyle tylko chciałam powiedzieć, tak w formie takiej ciekawostki, że niektórym osobom wszystko przeszkadza, <laughs> nawet to, jakie robię ciasto.
Wypompowuje się powietrze.
Jest głośno!
Ale to wyłączę, bo przecież mnie nie słychać. Wypompowuje się powietrze. <laughs> Ostatnio wypuszczałem wodę.
Tata, no!
No dzisiaj go umyłem, wyczyściłem, widzicie w środku. Czysty Paulina odbiór.
Pięknie. Kurde, powiem ci, lepiej bym tego nie zrobiła.
No i trzeba teraz wypuścić powietrze i go poskładać w końcu.
No właśnie.
To będzie wyzwanie.
No właśnie, to chyba będzie najgorsze.
Przytulisz, tatusia? Przytulisz. O, tata.
O.
Buziaczek jeszcze. No, tam już jest te rozrabiaka.
<laughs>
Tato. To ubierz buty i idź.
Jak to nasza Hanula mówi, fryzura na cebula i jedziemy z tym dniem. Słychać, że roboty również działają, z czego niezmiernie się cieszę. U góry okazało się, że wszystko jest ok. Nic już się z nim nie dzieje, on jeździ bez problemu, już nic nie cieknie. Widocznie coś się tam zapchało i potrzebował tego porządnego wyczyszczenia przez Mateusza, tą bazę i tak dalej, tak jak mówiłam. Natomiast ten mnie zaskoczył, bo ten również jeździ. Jeszcze Mateusz go nie oglądał, więc może jak Mateusz go obejrzy, to już w ogóle będzie picobello. Na razie jest tak, że po prostu jak naleję mu wody, jak wyczyszczę tą bazę, jakby każdorazowo, wiecie, po każdym sprzątaniu muszę ją tam czyścić, a wcześniej tego nie musiałam robić, to on jakoś jedzie i coś tam posprząta, więc jest dobrze. Ale ja dzisiaj nie o robotach chciałam gadać, ja chciałam gadać o Made in Lab, bo właśnie odwiedził mnie kurier. Oczywiście już nie wytrzymałam i odpakowałam swoje dwa zapachy. Jeden unisex tym razem zamówiliśmy i dwa zapachy Mateusza, dla Mateusza męskie. I uwaga, jest 20 nowych zapachów Made in Lab, do tego 16 damskich. Moje drogie panie, to chyba jest ten moment, żeby uzupełnić swoje zapasy albo skusić się na przetestowanie właśnie Made in Lab.
Na spróbowanie. Jeśli jeszcze nie używaliście, to ja zachęcam, bo ja po prostu się w nich zakochałam. Jak wiecie, używam je już od dobrego roku, a nawet chyba więcej, ja już tego nie liczę. Ja zawsze mówię od roku, a już chyba od dwóch prawie je używam, bo naprawdę są super. To są zapachy inspirowane takimi, wiecie, oryginalnymi zapachami, które kosztują krocie. Nie czarujmy się. A teraz łatwo nie jest, inflacja, wszystko idzie do góry. No powiem Wam, ja osobiście byłoby mi już szkoda w tym momencie wydawać, nie wiem, 500 zł, czy ile one już teraz tam kosztują te oryginalne perfumy. No dla mnie za dużo. Wolę o 1000 razy bardziej. O, ja sobie usiądę, bo tu trochę gadania jeszcze mi zostało, bo chcę Wam opowiedzieć o tych zapachach, które wybrałam. Może Was zainspiruję. To ja sobie ustawię kamerę tu przy stole i gadamy dalej. Dobra, to wracamy do tematu. Nie byłoby mi w nos wydać teraz 500 zł na flakon perfum, kiedy mogę mieć właśnie perfumy od Made in Lab za tak niską cenę, a uwaga, teraz w październiku jest minus 20% na takie właśnie 100 ml perfumy, czyli zapłacicie za taki flakon 100 ml niecałe 40 zł zamiast 50, więc to jest dobra okazja dla niezdecydowanych. Te osoby, które jeszcze nie używały, spróbujcie, naprawdę polecam. A te osoby, które używają i lubią, no to możecie sobie zamawiać. A i jeszcze od razu Wam powiem, że mam hasło, tylko uwaga, na hasło dwoje. Dwoje, bo to nie jest takie hasło jak zawsze, czyli na hasło dwoje macie darmową dostawę przy zamówieniu powyżej 100 zł. No a teraz o samych perfumach. W tych nowościach pojawił się perfum Cerutti, Cerutti chyba to się czyta, 1881. Ja kiedyś go używałam, dlatego specjalnie go wybrałam, bo chciałam sprawdzić, czy rzeczywiście dla mnie pachnie 1 do 1. Kolejny perfum będziemy mieli przetestowany. Oczywiście już nie wytrzymałam, odpakowałam je wcześniej. No i powiem Wam tyle, że on właśnie pachnie 1 do 1. Bardzo lubię ten perfum, on bardzo ładnie pachnie, jest taki świeży, no kwiatowy, ale świeży, wiecie, nie jest słodki, nie jest za słodki. Dla mnie bardzo fajny, od razu jak poczułam go, to naprawdę stwierdziłam, że to był dobry wybór, bo ja bardzo długo nie używałam tego perfumu, wow, kilka lat, ale naprawdę bardzo jestem z tego wyboru zadowolona. To jest perfum ten 141, taki kwiatowy, właśnie czuję tu taki jaśmin, fiołek, może jakaś konwalia nawet. Naprawdę fajny, taki świeży, kwiatowy, ale świeży, tak jak powiedziałam, więc ja polecam, bardzo mi się podoba. I tu kolejny perfum, który sobie zamówiłam, tym razem wybrałam w ciemno. I bardzo ostatnio mi się podobał ten Ariana Grande, on ma numer właśnie 12, nie 12 albo 109, bo to są moje dwa też ulubione perfumy, więc któryś z tych numerów, nie wiem dokładnie który. I mówię, a to wezmę inną Ariana Grande. No i zobaczymy teraz, jak pachnie.
Ten jest taki słodki, ciasteczkowy, bardzo fajny. Owocowa, kwiatowa nuta pisze, ale bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Taki słodki, ale no to takie ciasteczko, takie... Do czego on mi jest podobny? Czekajcie. Nie umiem odnaleźć w głowie tego zapachu, do czego on mi jest podobny, ale naprawdę jest fajny. Jak lubicie takie słodkie perfumy, dziewczęce, to to jest dobry wybór. Ja z pewnością będę używać, bo wpadł mi w nos, że tak powiem. Nie w oko, tylko w nos. No i proszę, a Mateusz zdecydował się na numer 148 i 146. Stwierdziłam, że no nie będę taka, na razie nie będę mógł ich otwierać, więc mu zostawiłam, ale otworzyłam natomiast ten 149, to jest perfum unisex. Rzeczywiście ten 149 jest taki odpowiedni dla kobiety i dla mężczyzny. On jest dość mocny, orientalny, więc tu już Wam mówię, że jeśli lubicie takie bardzo mocne perfumy, to będzie odpowiedni. Jeśli nie, to wybór musi paść na coś innego. Kochani, tak jeszcze słowem podsumowania, ja polecam Wam z całego serca perfumy Made in Lab. One mnie nigdy nie zawiodły, pięknie pachną, mało kosztują, a do tego są trwałe i zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Zresztą Wy wiecie, jak prezentują się na mojej toaletce. No i do końca października minus 20% na perfumy 100 ml. Możecie go mieć za niecałe 40 zł zamiast 50. I uwaga, uwaga, na hasło, bo jest inne hasło dwoje, darmowa dostawa dla zamówień powyżej 100 zł, nie wliczając w to kosztów wysyłki. Wiecie, musicie sobie włożyć do koszyka perfumy, które zrobią Wam kwotę 100 zł, nie wlicza się wtedy wysyłka i macie darmową wysyłkę na terenie oczywiście Polski, kurier i paczkomat Skleroza. No i oczywiście zostawiam Wam link do tych nowych zapachów. Miłych zakupów. W każdym razie jeszcze chciałam coś powiedzieć, no bo wolę ograniczyć ilość niepotrzebnych komentarzy, a mianowicie pewnie gadając Wam o tych perfumach, nieraz powiedziałam perfum. No ja chciałam tylko zaapelować, że ja wiem, jaka jest poprawna forma, że mówimy w Polsce perfumy, natomiast my już też kiedyś to tłumaczyliśmy, że to są takie naleciałości z gwary śląskiej i czasem właśnie mówię perfum. I pewnie gadając Wam o tym, nie skupiając się na poprawnych formach i jakby ten śląski jakby nam cały czas towarzyszy i te naleciałości są, więc pewnie nieraz powiedziałam perfum, ale to już tak mówię, żeby nie trzeba było pisać tych komentarzy, że Paulina nawet nie potrafi powiedzieć, nie zna poprawnej formy i mówi perfum, a mówi się perfumy. <laughs>
Aluśka, gdzie idziemy?
Idziemy na piknik.
Na piknik do przedszkola.
My już zwarci i gotowi, wybieramy się na piknik, już właściwie jesteśmy prawie pod przedszkolem. No i co, zobaczymy, co tam będzie.
Kiedy pójdziemy?
Ma być jakieś malowanie twarzy, oczywiście ciasta na sprzedaż, bo zbiera przedszkole na zakup sprzętu sportowego.
I będą tatuaże chyba.
No to trzeba jakoś wspomóc.
I chyba będą tatuaże.
Tatuaże mają być, podjarka jest.
A swoją drogą to, że jakby mamy pieką ciasta, ze sprzedaży których dochód będzie przeznaczony na kupno sprzętu do przedszkola, obrazuje leciutką patologię systemu, w którą mamy, no bo jakby uważam, że jeżeli chodzi o szkolnictwo i naukę naszych dzieci, no to wszystkie niezbędne rzeczy powinny być zapewnione po prostu same od siebie, a nie, że jeszcze jako rodzice powinniśmy, wiecie, organizować jakieś zbiórki, czy angażować się w kupno sprzętu niezbędnego do wychowywania i uczenia naszych dzieci. No jakby to powinno być już zagwarantowane podatkami, ale mam nadzieję, za 4 dni w niedzielę 15 pewne rzeczy się zmienią. Oby.
Wiecie co, wczoraj byliśmy na tym festynie, pikniku rodzinnym, zwał jak zwał, w przedszkolu. Było bardzo fajnie, ale czasem mam wrażenie, że potrzebowałabym czterech rąk. Wiecie, jak później kupiliśmy ciasto, kawę, herbatę, nagle okazało się, że Miłosz tu gdzieś leci, wiecie, tu mamy tą kawę, tu herbatę, więc to czasem jest naprawdę problematyczne, ale każda mama na pewno mnie zrozumie. Byliśmy razem w czwórkę, bo Mateusz również z pracy, tak jak mówiłam, tam podjechał. Nie byliśmy do końca, bo piknik miał trwać do 18. Haneczka tak o 17:30 powiedziała, że już ma dosyć, że już chciałaby iść do domu się pobawić, więc zebraliśmy się. Były takie fajne zawody prowadzone z panią, która prowadzi w przedszkolu na co dzień judo. Haneczka właśnie w czwartek dzisiaj ma judo, a Miłosz mi zjadł śniadanie i chce wyjść z fotelika, więc chwila przerwy. Niunia, czekaj. Miłoszek wszystko zjadł, to jest porządny chłopak. W każdym razie jeszcze wracając do tego pikniku rodzinnego, w przedszkolu były prowadzone właśnie takie fajne gry i zabawy. Mamusie zostały zaproszone z córeczkami, później tatusiowie z synami, oczywiście z córkami też mogli dołączyć, więc było bardzo fajnie, przyjemnie. Później były te ciasta, bo jak wiecie, piekłam to ciasto, no to można było kupić za 5 zł właśnie tackę różnych ciast, herbatka, kawka po 2 zł, bo wiecie, tak jak zresztą wspominaliśmy, przedszkole zbierało na sprzęt sportowy. No i naprawdę fajnie spędziliśmy czas. Był też wykład o zdrowym odżywianiu, akurat tam nie dotarliśmy, no bo wiecie, jak to z Haneczką, z Miłoszkiem, to oni bardziej potrzebowali takich bodźców zabawowych, a nie wykładu. No i koło 8 do 18 miał trwać piknik, bo od 16 do 18 2 godziny. Haneczka o 17:30 powiedziała, że już ma dosyć, już się pobawiła, już chciałaby iść do domu się pobawić, więc zebraliśmy się do domu, ale fajnie spędziliśmy to popołudnie, tak rodzinnie, bardzo fajnie. Dobra, a my teraz co robimy, Miłosz?
Nie wiem, co robimy. Życie ogarniamy, bo znowu coś na obiad dzisiaj trzeba zrobić. Powiem wam, że dzisiaj będę robić, bo sąsiadka mi poleciła. Tak, dobrze mieć sąsiada, naprawdę. Wazon mi jeszcze ostatnio kupiła, a wam nie pokazywałam. To zaraz pójdę do góry i pokażę na te trawy pampasowe. No, ale wracając do tego obiadu, to wysłała mi sprawdzone przepisy, które robiła już w Thermomixie. No i znalazłam tam jakieś w tych przepisach, które mi wysłała, jakieś placki, znaczy placki a la pizza, coś takiego. Czekajcie, muszę sprawdzić. Placki a la pizza, oczywiście tam się nie dodaje ziemniaków, tylko właśnie bardziej mąkę, że no nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Sama jestem ciekawa, czekajcie, jak to się dokładnie nazywa, bo czasem pytacie właśnie, co tam w Thermomixie robię, bo to fajnie się powymieniać czasem przepisami. Placki a la pizza z sosem czosnkowym, o coś takiego. Zobaczymy, co to będzie i czy też nam podpasuje, bo właśnie Dagmara mówiła, że im bardzo smakuje. No, a tu przyszedł mój mały misiu. <laughs> Idziemy pokazać wazon, bo ty już wiem, ciebie już bierze spanie. Widzicie, on już ze smokiem chodzi i my już zaraz idziemy spać, bo on już ma dosyć. Co, chcesz herbatkę?
Tata.
Herbata, pięknie! Jak ty pięknie sobie radzisz, mamy. Mamy chłopaczek. Jeszcze? Czekaj, bo ci pociekło tu. O, z noska. Jeszcze? I idziemy spać. Kochany. Uuu, ale się napiłem. Ojej, a jak się mówi? Herbata.
Tata.
Bata? Herbata. A Monte? Też mówisz, och, to nieszczęsne Monte. Jak mówi Miłoszek Monte? Powiesz, już nic nie powiesz, pokazuję, już chcę iść spać, więc idziemy spać. A tu twoja łyżeczka z mleczka. A chcesz mleczko teraz jeszcze do spania? Chcę mleczko, nie chcę, bo się pojadł, nie kiełbasy. Moje. No tyle kosztuje, moi drodzy, chwila spokoju. Jadłam śniadanie dosłownie tu i Miłoszek był cicho. I powiem wam, że już wiemy, dlaczego był cicho. O, proszę bardzo, on sobie tu zrobił <laughs> z mąki i z bułki tartej mieszadło. Dobra, Miłoszku, już wystarczy, bo ktoś to musi posprzątać i to będzie niestety mama.
Nie, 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 nie roznoś tego, please. A jaką masz buzię? Brudną masz buzię. Cała Paulina miałam gadać o choince i jak zwykle o mało bym zapomniała, ale jakimś cudem mnie oświeciło, więc trochę Wam opowiem, ale stwierdziłam, że nie będę rozwijać w tym vlogu jakoś tak szczególnie tego tematu, bo jak wiecie, pojawiły się już kolekcje świąteczne w sklepach. I ja w tym roku nie mam zamiaru czekać do grudnia, kiedy już wszystko będzie powybierane, wyprzedane. Ja mam zamiar zrobić to na dniach, ewentualnie na tygodniach. Chciałabym w połowie listopada być po prostu zamknięta, wszystko mieć <laughs> kupione już, a potrzebuję tego dość sporo, bo jak wiecie, my mamy nową choinkę sztuczną. W tamtym roku sobie kupiliśmy, ale właśnie, ale jest mały problem, bo ona ma 2 metry 50 centymetrów wysokości, a ja nie mam ani jednej ozdoby. Wszystkie ozdoby, które mieliśmy, dałam mojej mamie, a nie mieliśmy ich za dużo, bo wiecie, w tym poprzednim mieszkaniu kupowaliśmy żywe choinki, takie mniejsze, no bo żeby tam sobie, wiecie, nie zagracać, nie było miejsca na jakąś taką specjalnie dużą choinkę. No i przede wszystkim to mieszkanie było w takich, jak pamiętacie, szaro-białych barwach, więc choinka była w przeważającej ilości srebrna z czerwienią. No ale te czerwone bombki, wiadomo, już zostawiłam je mojej mamie, ale tam wcale dużo ich nie było, więc nie wiem, no zobaczę jeszcze, co tam u mamy jest, bo mama oczywiście mówi mi, weź sobie te, które chcesz, zostaw te, które nie chcesz i będzie okej. Więc ja to jeszcze przejrzę, ale nie liczyłabym, że tam będzie jakoś specjalnie dużo tych ozdób, bo nie dość, że tak jak mówiłam, była to o dużo mniejsze choinki to były, to jeszcze miałam srebrne ozdoby, no a tych srebrnych ozdób jakby no nie chcę wziąć, no bo nie są mi potrzebne, bo chciałabym, żeby nasza choinka była złoto-czerwona. Tak postanowiłam. Właściwie to w przeważającej ilości tym razem czerwona. Dla mnie to jest kolor świąt. Czerwony musi się pojawić. Zastanawiałam się, wiecie, nad taką, bo ja mam beżowe-lowe, wszystko na beż, no to może taka beżowa, jakieś ładne ozdoby, tak na jasno. Ale stwierdziłam, że nie, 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 kolor świąt to jest właśnie czerwień, przynajmniej dla mnie musi być ten mocny akcent i <clears throat> te kilka tygodni w roku właśnie dodam ten akcent taki mocny, tą mocną barwę w postaci czerwieni. No i planuję właśnie czerwono-złotą choinkę z naciskiem na czerwoną. No i teraz do Was pytanie, dajcie znać, gdzie mam uderzyć, gdzie są jakieś ozdoby, które wiecie, że tak powiem, nie nadszarpną budżetu rodziny, bo jak przypominam, choinka ma 2 metry 50 centymetrów, a chciałabym ją tak bogato <laughs> ozdobić, więc nie wiem, ile te ozdoby mnie wyjdą, więc w granicach rozsądku, no do H&M czy jakichś takich sklepów raczej się nie wybieram, kiedy tam bombka kosztuje jedna 40 zł, no i przede wszystkim nie chcę szklanych bombek, no bo przy Miłoszku Hanusi nie, nie, nie.
To muszą być plastikowe ozdoby. No. To dajcie znać, jak coś ciekawego w tym temacie macie do powiedzenia. Mam nadzieję, że ten kolor też Wam się spodoba, ta aranżacja, można by powiedzieć, tej choinki. No ale jakby powoli się to teraz będzie toczyć i na pewno na bieżąco będę Wam pokazywać, co kupiłam, gdzie kupiłam, za ile. No i mam te trawy pampasowe i właściwie też mi je Dagmara kupiła, bo <laughs> w kwiaciarni też do mnie dzwoniła, czy mi je ma kupić. No i nie miałam gdzie właściwie je włożyć, bo nie miałam żadnego takiego, wiecie, dużego, długiego albo i wąskiego wazonu. No i ostatnio widziałam u Dagmary w przedpokoju tak ładnie właśnie w takim dużym, ładnym wazonie te trawy miała włożone i mówię właśnie do Dagmary, wiesz co, nie mam takiego wazonu. No i Dagmara ostatnio była w Action i mi pisze: Paulina, jest wazon, niecałe 38 zł, polska produkcja, handmade, chcesz, wezmę ci. Mówię, weź, najwyżej oddam. No i wzięła mi i zobaczcie, fajnie się to prezentuje i chyba to zostawię tym bardziej za tą cenę. Możliwe, że te trawy pampasowe nie będą stały w tym miejscu, choć powiem Wam, że ten korytarz ma potencjał i jest jeszcze niewykorzystany. Ale chwilunia. Paulinka zrobi tak, że go wykorzysta. Na pewno jakieś ramki, zdjęcia tu pójdą, może jeszcze jakaś konsolka by była ładna i wtedy na tej konsoli te trawy. Nie wiem, na razie postawiłam je sobie tu, bo w sumie nie mam już miejsca, <laughs> nie mam gdzie je postawić, tu najlepiej się prezentują. A ten wazon, zobaczcie, no naprawdę też bardzo ładny, jak za 38 zł niecałe, no to wiecie, jak te wazony czasem kosztują, więc nawet się nie waham i go zostawiam, a ten vlog się kończy, moi kochani. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami, że nas oglądacie, że komentujecie, że jesteście dla nas życzliwi, dobrze nam życzycie. Widzimy się w kolejnym vlogu, znowu już będzie tak trochę więcej Mateusza, bo to będzie weekendowy vlog. No i co? Pa, pa. I to czekajcie, oglądacie to w sobotę, czyli miłego weekendu Wam życzę. Pa, pa.